Dzieci pozostawione bez opieki podczas wakacji mogą się spotkać z wieloma różnymi zagrożeniami. Dziecko może na przykład się zgubić lub może być zagrożone ze strony innych osób, może zostać na przykład porwane lub molestowane. No, dużym zagrożeniem może być także niewłaściwa opieka ze strony organizatora kolonii. Dziecko może także wpaść w niewłaściwe towarzystwo. Dzieci zachowują się bardzo różnie bez opieki dorosłych. Często podlegają wpływowi innych osób, rówieśników. Zaczynają się historie z alkoholem, z narkotykami. Jest to też spore zagrożenie dla dziecka w wieku kilkunastu lat, które samodzielnie wyjeżdża na pierwsze wakacyjne wyjazdy. Aby zapewnić bezpieczeństwo dziecka w trakcie wyjazdu, warto zadbać o sprawdzenie organizatora, na przykład czy opiekunowie mają odpowiednie referencje i wykształcenie, tak aby mogli dobrze opiekować się dzieckiem, które pozostaje pod ich opieką przez dłuższy czas. Warto z dziećmi porozmawiać też, w jaki sposób powinny zachowywać się w trakcie wyjazdu, jak reagować na różnego rodzaju niebezpieczeństwa i uczulić dzieci na to, z jakimi zagrożeniami mogą się spotkać. Warto też zaopatrzyć dziecko w odpowiedni sprzęt, który umożliwi rodzicom prowadzenie zdalnej kontroli nad tym, gdzie znajduje się dziecko, w jakim towarzystwie przebywa i co się z nim dzieje w trakcie wakacji. Na pewno warto zaopatrzyć dziecko w lokalizator GPS. Jest to urządzenie, które pozwoli na sprawdzanie położenia dziecka w czasie trwania wyjazdu. Takie urządzenia w tej chwili są już naprawdę niewielkie. Mogą być na przykład przekazane dziecku w formie zegarka, który może nosić ze sobą cały czas i mieć go na ręce. Taki lokalizator może zostać również ukryty na przykład w ulubionej zabawce dziecka, którą zawsze ma ze sobą. No, umożliwi to rodzicom sprawdzenie tego, gdzie w danym momencie znajduje się ich pociecha. Niektóre modele mają także funkcję wbudowanego telefonu i przycisk SOS. Wtedy warto poinstruować dziecko, że w razie zagrożenia wystarczy, że wcisną jeden guzik. Spowoduje to wysłanie informacji alarmowej do rodzica, który będzie mógł podjąć odpowiednią akcję, powiadomić służby, powiadomić opiekunów, że dziecko jest w kłopocie. Niektóre pozwalają też na podsłuch dźwięków w otoczeniu, więc dzwoniąc na numer tego GPS-a można sprawdzić, co faktycznie w tym momencie się dzieje. Innym sposobem może być instalacja oprogramowania w telefonie dziecka. Są to specjalne programy, które są ukryte. Ich działanie w systemie jest bardzo dyskretne, natomiast mają spore możliwości, jeżeli chodzi o monitorowanie tego telefonu. Tutaj taki program przyda się przede wszystkim Żeby sprawdzić, z kim dziecko się kontaktuje w trakcie wakacji, bo w dzisiejszych czasach wiele zagrożeń jest wirtualnych. Komunikacja jest prowadzona przez telefony za pośrednictwem różnych komunikatorów. Sprzęt do kontroli dziecka z pewnością znacząco zwiększy jego bezpieczeństwo w trakcie wakacji. Natomiast bardzo ważną kwestią jest rozmowa z dzieckiem. Dziecko musi wiedzieć i czuć to, że może rodzicom zaufać, może poinformować ich o każdym problemie. No i warto też dziecko uczulić na to, jakie zagrożenia na nie czyhają. I dziecko nie może bać się mówić o tym otwarcie rodzicom i informować ich. Natomiast sprzęt może to tylko ułatwić.